Siema, z tej strony Mateo Gaming i chciałbym was poinformować, że jutro pojawi się odcinek z gry Margonem. Także jesteście już poinformowani, jakby co, odcinek pojawi się około godziny piętnastej, szesnastej. To zależy już kiedy dodam, no ale chciałem, chciałbym, żeby już wiedzieliście, kiedy będzie odcinek. Mam jakieś problemy, bo wrzuciłem filmik przed chwilą z partem pierwszym, jakoś grafika tak dupiato wygląda i z góry dodaję ten filmik, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądał ten, więc nie miejcie tego za złe, no ale niestety muszę takie coś zrobić. I jutro pojawi się już w miarę normalny film po godzinie piętnastej do szesnastej maksymalnie, więc także już jesteście poinformowani. No nic, zapraszam i widzimy się jutro z tej strony Mateo Gaming. Na razie i